Państwo Baumana. Rozgrywana od kilku dni prowokacja z udziałem byłego funkcjonariusza PPR, PZPR Zygmunta Baumana pozwala sformułować oceny dotyczące trzeciej RP i znakomicie ułatwia dostrzeżenie głębokich więzów historycznych i aksjologicznych spajających obecny reżim z komunizmem. Po pierwsze, należy rzecz postawić na nogi i uświadomić sobie, że zdarzenie rozegrane na Uniwersytecie Wrocławskim ma cechy ewidentnej prowokacji wymierzonej w Polaków. To bowiem, że agenci obcego mocarstwa, zwani polskimi komunistami, obdarzyli kiedyś majora Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego mianem naukowca i nadali mu tytuł profesorski, jest problemem tychże komunistów i w żaden sposób nie wiąże nas obowiązkiem uznania dorobku naukowego tego człowieka. Dla porządku przypomnę, że historia totalitaryzmu pełna jest postaci literaturoznawców, filozofów lub doktorów prawa dokonujących najgorszych zbrodni. Dla Polaków doświadczonych półwieczem sowieckiej okupacji, której gwarantami byli tak zwani polscy komuniści, najważniejszym kryterium winna być antypolska działalność Zygmunta Baumana w sowieckich organach represji. Począwszy od pracy w sowieckiej milicji, poprzez funkcję oficera KBW, po rolę agenta zbrodniczej informacji wojskowej i szefa zarządu politycznego propagandy i agitacji Ludowego Wojska Polskiego. Ta działalność jest dostateczną i moralnie usprawiedliwioną przesłanką dla sformułowania negatywnej oceny Baumana. Na tej podstawie mamy pełne prawo decydować o naszym stosunku do tak jednoznacznie odrażającej postaci. Z polskiego punktu widzenia jest niezwykle istotne, że Bauman nigdy nie został rozliczony z działalności w przestępczych organach represji, nie zadośćuczynił za swoje czyny, nie poddał się moralnym i prawnym sankcjom.
Jest zatem oczywiste, że zapraszanie człowieka o takiej przeszłości do instytucji zwanej Polskim Uniwersytetem i prezentowanie go polskiej młodzieży jako wybitnego socjologa i naukowca należy odbierać jako groźną prowokację, tym groźniejszą, że wymierzoną w młodych ludzi i obliczoną na zanegowanie polskiej historii i polskich tradycji intelektualnych. Nikt nie ma prawa wymagać, by ludziom pokroju Baumana przysługiwało uznanie i szacunek, wzgląd na dorobek naukowy, pozycję społeczną czy wiek. Fakt, iż rządzący trzecią RP establishment nigdy nie odważył się nazwać ani rozliczyć zbrodni komunizmu, a samozwańcze autorytety tego państwa obdarzyły bandytów mianem ludzi honoru, w niczym nie umniejsza naszego prawa do dokonywania samodzielnych ocen zgodnych z zasadami elementarnej etyki, logiki i prawdy historycznej. Tego prawa nie odbierze Polakom fałszywy bełkot funkcjonariuszy medialnych czy sofistyczne brednie głoszone przez premiera i wrocławskich urzędników. Nie ma i nie może być żadnego dyktatu w okazywaniu szacunku ludziom takim jak Bauman. Nie tylko nie zasługuje on na miano polskiego naukowca, ale nie może stanowić wzoru i autorytetu dla polskiej młodzieży. Mamy prawo wymagać, by była ona szczególnie chroniona od takich wzorców i nie poddawana obecnej indoktrynacji. Ludzie o przeszłości Baumana winni znaleźć się na marginesie życia publicznego, zasłużyć na całkowity ostracyzm i wykluczenie ze społeczności, zaś w państwie prawa i sprawiedliwości musieliby ponieść surowe konsekwencje swoich czynów. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że żadne akcje policyjne, sądowe represje i wrzaski medialnych wyrobników nie mogą stłumić prawa do wyrażania przez Polaków negatywnej oceny takich osób jak Zygmunt Bauman. Powtórę, wszyscy powinniśmy czuć się dłużnikami tej grupy młodych ludzi, którzy w obliczu fałszowania prawdy historycznej i niszczenia elementarnych zasad moralnych mieli odwagę wyrazić swój sprzeciw wobec obecności Baumana na Uniwersytecie Wrocławskim. Nazwanie ich przez jakiegoś urzędnika nacjonalistyczną hołotą ujawnia nie tylko nienawiść i strach wobec polskości, ale jest policzkiem wymierzonym tym wszystkim, których oburza promowanie podobnych postaci i nie zgadzają się na kreowanie majora KBW na autorytet naukowy. Owemu urzędnikowi trzeba uświadomić, że tylko komuniści kojarzyli polskość z nacjonalizmem, I w każdym przejawie patriotyzmu upatrywali szowinizm i narodową megalomanię. Polakom obce są takie skojarzenia. Tym młodym ludziom winniśmy wdzięczność również dlatego, że ich interwencja na Uniwersytecie Wrocławskim, jak żadne inne wydarzenie, obnażyła prawdziwe oblicze trzeciej RP. Wrzask ośrodków propagandy, histeryczne reakcje przedstawicieli reżimu, zapowiedź represji i twardego egzekwowania prawa nie wynikają przecież z wierności zasadom demokracji czy jakże chętnie deklarowanego liberalizmu i tolerancji. Po prowokacji wrocławskiej padły ze strony reżimu ostre słowa. Nie ma zgody na obrażanie polskich uczonych. To rodzaj bandytyzmu, który trzeba zwalczać. Nie mogą dziwić, bo nie po raz pierwszy ta władza wykorzystuje sprowokowane przez siebie wydarzenia do zaostrzania prawa, udzielania dodatkowych uprawnień służbom i przygotowań do rozprawy z ludźmi o odmiennych poglądach. Cytowane słowa brzmią tym bardziej obłudnie, że obecny reżim ma w głębokim poważaniu polską naukę, a jeszcze głębiej walkę z bandytyzmem. W tym przypadku chodzi jednak o coś więcej. Tak gwałtowna reakcja na normalne w cywilizowanych państwach zachowania młodych ludzi, wyrażających sprzeciw wobec obecności na uczelni agenta informacji wojskowej, ma z punktu widzenia reżimu racjonalne i uzasadnione podstawy. Stając w obronie Baumana, obecna władza broni w istocie historycznych i aksjologicznych fundamentów, na których opiera się dzisiejsza trzecia RP. Znajdują one źródło w komunistycznym zafałszowaniu i życiorysach takich postaci jak funkcjonariusz sowieckich organów represji. Jeśli u podstaw trzeciej RP leży sojusz z komunistami, to jednym z najważniejszych jego elementów jest ochrona roztaczana przez państwo nad ludźmi pokroju Baumana. Widzimy ją na przykładzie Jaruzelskiego, Kiszczaka czy Kociołka w kontekście esbeków obdarzanych mianem specjalistów od bezpieczeństwa czy oficerów Ludowego Wojska noszących dziś generalskie lampasy. Dzięki temu sojuszowi Polacy nie tylko zostali zmuszeni do uznania PRL-u za jakiś element polskości, ale do rezygnacji z podstawowej dychotomii my-oni, dającej świadomość, że komunizm jest tworem obcym, wrogim i zawsze antypolskim.
Wprawdzie trzecią RP zbudowano na fundamencie PRL-u wespół z tysiącami donosicieli, zdrajców i bandytów. Wprawdzie zachowano ciągłość personalną i nie rozliczono zbrodni komunizmu. Wprawdzie w życiu publicznym brylują esbecy, kapusie i ludzie kompartii. Wprawdzie mediami rządzą esbeckie klany, a gospodarką agenturalne układy. Wprawdzie niszczy się pamięć o ofiarach komunizmu, walczy z polską kulturą i patriotyzmem. To w powszechnym przekonaniu jest ona państwem polskim, w pełni suwerennym i niepodległym, a rządzące nią mechanizmy definiuje się pojęciami prawa i demokracji. Kasus z majorem Baumanem powinien nam uświadomić, jak fałszywa jest to wizja. Fakt, że w obronę Baumana włącza się premier, ministrowie i ośrodki propagandy, nie dowodzi bynajmniej, że mamy do czynienia z jakąś aberracją czy nadgorliwością urzędników. Podobnie honorowanie Jaruzelskiego, jednanie z moskiewskimi kagiebistami czy propagowanie antypolskich filmów to nie dowód na kryzys wartości bądź zaburzenia demokracji. To państwo działa konsekwentnie i racjonalnie. A to, czego jesteśmy świadkami, wypływa z najgłębszych fundamentów obecnej państwowości i jest oznaką wierności zasadom wypracowanym przy okrągłym stole. Okres rządów PO-PSL to nie jakiś fatalny powrót do PRL-u, ale logiczne ukoronowanie długiego okresu hodowania komunistycznej hybrydy i zarządzających nią bękartów. Jest dowodem skuteczności dwóch dekad indoktrynacji i niszczenia polskości. Prowokacja z Baumanem musi prowadzić do wniosku, że nie ma żadnej innej, zdrowej i normalnej trzeciej RP. Pora skończyć z tą zabójczą mitologią, która czyni z Polaków stado niewolników. To państwo ma właśnie twarz Zygmunta Baumana i nigdy nie będzie inne. Zostało zbudowane po to, by chronić podobnych mu polskich komunistów. Wobec zalewu pustosłowia i wrzasku towarzyszącego obecnej prowokacji trzeba przyjąć postawę, jaką proponował Polakom Jarosław Marek Rymkiewicz. Nawet nazywać ich nie warto.
W ogóle nie warto się nimi zajmować. Najlepiej jest uznać, że ich nie ma. Trzeba wychodzić, kiedy wchodzą, odwracać się, kiedy do nas podchodzą. Polska należy do nas, a oni niech sobie gadają w swoich postkolonialnych telewizjach, co chcą. Niech sobie piszą w swoich postkolonialnych gazetach, co im się podoba. Nas to nie dotyczy.